Nie wierzę swoim oczom. Milosan trzyma stronę Matzetixa. Oni są razem. Trzeba sprawdzić. Dlaczego... Dlaczego każdy popiera Matzetixa? Dlaczego jestem w błędzie, że mu nie dałem admina? A, właśnie, właśnie, zauważcie, dlaczego Mazetix ma mieć admina na serwerze Fanowie Placków? Najlepsze powody tu są, ale jest zaznaczone gwiazdką, nie uwierzysz w to, więc moi drodzy, nie uwierzymy w to niestety. Ale chociaż obejrzmy. Mazetix ma admina. Dlaczego Mazetix ma mieć admina? No, dlaczego? Oni się kumplują! Przecież tu jest created by renderforest kropka com znowu! I zamiast Marcelo jest Milosub! O mój Boże, to będzie zajebiste. Wyznaję Marcelo! Yy, może nie lepiej, nie? Też wyznaję. W sumie ja wolę czarne. Rozplanowywuje swój shitpost. O, on ma plany. On ma plany. On ma plany, jak rozpierdzielić shitpostami cały ogólny, żeby Bober nawet Warna nie mógł wpisać. Jest dobry we wszystkim. W czym? Na pewno nie jest dobry w posiadaniu mikrofonu. <laughs> Grał w edycję Minecraft. O mój Boże, czy to jest skin Hadesa? Wiedziałem, że Mazetix to tak naprawdę Hades. O mój Boże. Ale to plus, że grał. Pilnuje, by Drewk nie wchodził w kadr. O mój Boże! Mm, widzicie? I tym się różni Mazetix od kanapki. Mu, mu, nie w, mu w kadr nie wchodzi Derwk. Przecież to jest wybitny koleś. To jest pojedynek między kanapką a Mazetixem, a kto chce mieć kanapkę jako admina? Właśnie, kto chce? Przecież trzeba było ostatnio ręce myć. Dam ci donate, jak mu dasz na zawsze. Ale już mi dałeś. Czy, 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 czy jest jakiś magiczny donate, którego jeszcze... Którego jeszcze nie przeżyłem? Czy jest coś jeszcze, co mogę dostać? Z chęcią. To tyle. To tyle. A gdzie kropka na końcu zdania? Halo, gdzie kropka na końcu? Gdzie kropka na końcu? Niech Mazetix zdobędzie więcej głosów. Marcelo. Marcelo tak powiedział. Przecież on jest... A, jest biały, no tak. Tutaj też nie było kropki na końcu zdania. Czuję się oszukany. Ale... Fajny film.